Skupimy się teraz na dwóch bardzo ważnych zagadnieniach, więc prosiłbym Ciebie, <clears throat> żebyś od razu odłożył telefon o, albo sobie wyciszył, włączył tryb samolotowy, zamknął drzwi, wygonił swoją drugą połówkę z pokoju, poprosił swojego dzieciaczka o pół godzinki nieprzeszkadzania, po prostu wyrzucił wszystkie rozpraszacze na bok, bo to naprawdę jest bardzo ważny temat i poruszymy tutaj dwa zagadnienia, które no, moją, moim zdaniem jest, są integralną, nierozłączną częścią właśnie przygody tradingowej oraz inwestycyjnej. Więc porozmawiamy sobie dzisiaj o trading planie oraz o dzienniku tradera. I słowem wstępu chcę powiedzieć, że nie są to wymagane rzeczy. Znam osoby, które mają swój dziennik, trading plan, prowadzą swój dziennik tradera i zarabiają pieniądze. Znam osoby, które nigdy w życiu nie zapisały żadnej transakcji do swojego dzienniczka tradera i również zarabiają pieniądze. Chodzi o to, że prawdopodobieństwo, że ty będziesz zarabiać pieniądze na tym rynku, posiadając trading plan oraz dziennik tradera, wzrasta diametralnie. Więc jeżeli rozumiemy, że jeżeli będziemy używać tych dwóch tutaj narzędzi, jeżeli będziemy się, e, będziemy przestrzegać naszego trading planu, to nasze prawdopodobieństwo wzrasta diametralnie, to moim zdaniem i wielu innych ekspertów warto jest po prostu zaimplementować te dwie rzeczy w swojej przygodzie inwestycyjno-tradingowej. Więc na samym początku już mówiliśmy o tym, że musisz sobie uzmysłowić, na jakim etapie życiowym ty jesteś w tej przygodzie no, zarabiania pieniędzy, tak, pomnażania kapitału. Czy ty już masz te pieniądze zgromadzone gdzieś na swoim koncie, w skarpecie, gdziekolwiek i chcesz je pomnożyć, czy ty jesteś na etapie dopiero kreowania tego kapitału? Jeżeli jesteś na etapie kreowania kapitału, no to musisz skupić się na czynnościach, które będą przynosić tobie pieniądze, jak najwięcej pieniędzy. Jeżeli ty jesteś na etapie pomnażania swojego kapitału, czyli już masz jakiś tam kapitał zgromadzony, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto tysięcy dolarów na swoim koncie, no to ty będziesz podejmować zupełnie inne ruchy niż osoba, która jest jeszcze na etapie dopiero tworzenia tego kapitału. Więc na początek po prostu pytanie do Ciebie, czy bardziej interesuje Cię pomnażanie kapitału, czyli wtedy e, zajmujemy się w siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu procentach inwestycjami, czyli właśnie pomnażaniem kapitału, czy Ty jesteś dopiero na poziomie mm, kreowania tego kapitału. Wtedy właśnie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent będziemy przeznaczać naszego czasu i energii, będziemy przeznaczać na tworzenie tego kapitału. I jak tworzymy kapitał? Przede wszystkim trading, czyli coś, na czym się tutaj skupiamy, tak? Czyli wykorzystujemy dźwignię finansową, czy to brokera, czy to giełdy, żeby zarabiać jak najwięcej pieniędzy. No i druga sprawa, również system poleceń, który tutaj w Akademii posiadamy, więc za polecanie możesz sobie wykreować bardzo fajny tak zwany przychód rezydualny, czyli będziesz dostawać wynagrodzenie cotygodniowe, które również warto sobie później pomnażać, tak? Czy to wpłacać na przykład na konto brokerskie, czy wpłacać na przykład na giełdę i pomnażać właśnie przy użyciu kryptowalut. To już zależy od Ciebie, więc na samym początku fokusujemy się tutaj na tradingu, no bo przyszedłeś tutaj, żeby zarabiać pieniądze, tak? Oczywiście, jeżeli jesteś zadowolony, warto, żebyś po prostu polecał Akademię dalej, również dostaniesz za to prowizję, którą warto by było później naturalnie pomnażać. Więc na samym początku porozmawiajmy sobie o czymś, co się nazywa właśnie trading plan. Ja może tutaj e, zrobię to troszeczkę większe, cyk. Mamy trading plan, mamy dziennik tradera, więc na samym początku fokusujemy się na tak zwanym trading plan. I trading plan musi odpowiadać na kilka pytań, które... Ty... O dobra, jeszcze zanim w ogóle zaczniemy, to chcę, żebyś wiedział, że takie treści są u nas, u naszych polskich oraz zagranicznych edukatorów. Więc jeżeli przejdziemy sobie, dajmy na to do Przemka Wójcika, do Kamila Lewandowskiego, do obojętnie jakiego edukatora w języku angielskim i wejdziemy sobie w Favorite Sessions i wpiszemy sobie trading plan, to zauważ, że wyskakuje nam materiał, który się nazywa właśnie Trading Plan i tam jest szczegółowo rozpisane właśnie krok po kroku z detalami i u Przemka Wójcika, i u Kamila Lewandowskiego, jak to powinno wyglądać. Więc na samym wstępie chciałbym, żebyś obejrzał ten filmik, w jaki sposób ja podchodzę do właśnie trading planu dziennika tradera, a następnie chcę, żebyś się udał bądź udała do Przemka Wójcika oraz do Kamila Lewandowskiego i zobaczyła, w jaki sposób oni to wszystko tłumaczą z perspektywy właśnie chociażby kryptoinwestora oraz tradera, w przypadku właśnie Przemka Wójcika oraz z perspektywy forex tradera, czyli właśnie Kamila Lewandowskiego. Więc to jest najważniejsze, żebyś właśnie po tym filmiku również się udał i obejrzał te dwa materiały. Trading plan u Kamila Lewandowskiego, trading plan u Przemka Wójcika. Jeżeli chodzi <clears throat> o to, co, co moim zdaniem powinniśmy na samym początku opracować, to tak. <clears throat> Ile my mamy kapitału na trading, inwestycje? Czyli właśnie w jakim my położeniu jesteśmy, tak? Czy chcemy my już pomnażać nasz kapitał, czy my dopiero ten kapitał zaczynamy tworzyć. Numer dwa. Czekajcie, czy ja mogę tutaj tak zrobić, żeby... No dobra, zrobimy tak. Numer dwa. Jaki ja mam przychód miesięczny i ile procent z tego mogę przeznaczyć na trading, inwestycje. Czyli każdy z nas prawdopodobnie, taką mam nadzieję, każdy z nas tutaj zarabia, tak? E, czy to jest Twoja praca na etacie, czy masz swój biznes, czy może właśnie polecasz akademię i e, kierujesz się tutaj przychodem, przychodem rezydualnym, to jest tak naprawdę Twoje bardzo indywidualne tutaj podejście, tak? Ale chodzi o to, jaki Ty masz kapitał właśnie, który dostajesz co tydzień, co miesiąc, który możesz sobie przeznaczać e, chociażby na trading, na inwestycje. Kolejna kwestia, ile mam czasu wolnego w ciągu dnia i w jakich porach. Czyli czy Ty na przykład możesz sobie tradować z rana, po południu, wieczorami, ile Ty tego czasu tak naprawdę możesz przeznaczać właśnie na tego typu aktywności. I kolejna kwestia bardzo ważna, jak wygląda moje podejście do ryzyka. Jak wygląda moje podejście do ryzyka, czyli to będzie nam determinować, czy my idziemy bardziej agresywnie w zarabianie pieniędzy, co z jednej strony może Ci przynieść większe zyski, czy idziemy bardziej spokojnie, co może Ci przynieść większą taką ulgę e, psychiczną, można powiedzieć. Czyli to jest bardzo ważne. Można się z tego nabijać, można tego nie brać pod uwagę na samym początku. Chodzi o to, że jeżeli Twoje takie, Twoja tolerancja na różnego rodzaju właśnie emocje związane z ryzykiem, z ryzykiem pieniądza, no bo to tutaj robimy, tak? Ryzykujemy jakieś pieniądze. Odpalając transakcję, my w sto procent musimy zapewnić sobie, zapewnić siebie, że my tą transakcję przegramy. Tylko tak możemy tak naprawdę zarabiać pieniądze. Czyli jeżeli odpalasz sobie transakcję na Bitcoina, na Ethereum, na Euro U S D, cokolwiek, z góry zakładasz, że ta transakcja pójdzie na stop lossa. Dlatego właśnie zarządzanie ryzykiem jest najważniejsze. Jeżeli pójdzie na profit i zrobimy sobie dwa do jednego, trzy do jednego, cztery do jednego, pięć do jednego, super, zarabiamy pieniądze. Jeżeli mamy większą dźwignię finansową, super, zarabiamy pieniądze. Więc możemy to sobie ryzyko zwiększać, aczkolwiek tą podatność, tą, mm, brakuje mi teraz słowa, tą tolerancję na ryzyko również jesteśmy w stanie rozwijać. Czyli na samym początku nasza tolerancja na ryzyko jest często dosyć mała, bo jeszcze nigdy się nie spotkaliśmy właśnie z rynkami finansowymi, z inwestowaniem, z kryptowalutami i tak dalej. W, jeżeli będziemy wchodzili w głąb tego wszystkiego, to nasza tolerancja na ryzyko będzie również wzrastać. Dlaczego? Bo my mamy już dane historyczne, bo my mamy już informacje, bo my już wygraliśmy x transakcji, bo my już zarobiliśmy, zarobiliśmy x pieniędzy, bo my już złapaliśmy x stop lossów, bo my już wiemy, z czym to się je. Po prostu nasza pewność na tym rynku wzrasta, co za tym idzie, tolerancja na ryzyko również nam wzrasta. Na samym początku prawdopodobnie będziemy zarabiać małe pieniądze, będą to małe kwoty, następnie będziemy te kwoty po prostu powiększać, tak? Na samym początku ludzie grają za kilka dolarów, kilkaset dolarów, później idzie to kilka tysięcy dolarów, później idzie to kilkanaście tysięcy dolarów i tak dalej, i tak dalej. Ludzie niektórzy handlują po prostu, mają wielkie sumy, które są angażowane w pojedynczą transakcję. Więc fajnie było, żeby sobie odpowiedzieć na samym początku na te pytanie. Ale to jest bardzo ogólnikowe. To, co nas interesuje, to w jaki, jaką drogę my chcemy obrać właśnie tutaj w Akademii, właśnie w grupie Take Profit Crew. I my po części ten trading plan dla Ciebie tak naprawdę stworzyliśmy. Czyli ta akademia, do której Ty masz dostęp, Akademia Take Profit, Discord, rozmowy pojedyncze, rozmowy grupowe i tak dalej, to jest właśnie nic innego jak pod, podpowiadanie Tobie, jak ma wyglądać Twój trading plan. O czym ja tutaj mówię? Swipe coin, leverage, leverage Exchange, inwestycje. Czyli mamy chociażby dostęp do SwipeCoin Leverage, czyli mamy gotowe powiadomienia, kopiuj wklej, gotowe analizy, które możemy sobie otwierać, nie mając zielonego pojęcia, co my tak naprawdę robimy. Musimy oczywiście obliczyć odpowiednie ryzyko, musimy odpowiednie Musimy odpowie- oczywiście znać odpowiednie entry, odpowiednie stop loss, odpowiednie take profit, który mamy podany. Więc mamy gotowca, którego po prostu musimy nauczyć się puszczać i musimy nauczyć się zarządzać ryzykiem. Następnie aplikacja Blaze. To samo co SwipeCoin Leverage, tylko tym razem mamy do czynienia z Forexem. Jeżeli chodzi o nasz SwipeCoin Leverage, mamy do czynienia z kryptowalutami. Więc możemy sobie operować na kryptowalutach, najlepiej by to było robić na giełdzie typu Binance, typu Bybit. Możemy sobie na przykład otwierać transakcje na naszych derywatywach, tak, czy na koncie futures z dźwignią, wykorzystując po prostu dźwignię finansową, możemy rozgrywać różne setupy, które są podawane na SwipeCoin Leverage. Najlepiej byłoby to robić właśnie na giełdzie. Tak jak powiedziałem, Binance, Bybit, M E X, C, cokolwiek. Następnie mamy Blaze'a, czyli idziemy tutaj do Forexu, czyli tutaj nam się przyda już MetaTrader pięć i jakiś broker. Na początku zaczynamy sobie na koncie demo, następnie otwieramy brokera, czy to właśnie za nasze realne pieniądze, czy to na przykład podchodzimy do egzaminu na konto fundowane. Jak najbardziej można te wszystkie narzędzia wykorzystywać. Można angażować swój własny kapitał, można starać się zaliczyć egzamin na tradera fundowanego i operować kapitałem firmy prop tradingowej. Obie drogi są dobre, po prostu musisz zdecydować, co dla Ciebie będzie lepsze. Moim zdaniem w tradingu, w inwestycjach ciągle szukamy dźwigni finansowej, więc warto było po prostu tą dźwignię finansową znajdywać w każdym aspekcie. Następnie, jeżeli mamy te trzy, te dwie rzeczy, tak, czyli SwipeCoin Leverage oraz Blaze, czyli typowo kopiuj wklej, chcemy dorzucić skaner, czyli tutaj właśnie dorzucamy skaner. Na początku możemy dodać Cipher, czyli mamy tutaj nic innego jak znowu rynek Forex. Dlaczego Cipher? Bo znowu mamy podane entry, mamy podanego stop lossa, mamy podane take profity, więc to jest po prostu dla Ciebie proste. Nie musisz nic kombinować, nie musisz się na niczym znać, nie musisz niczego wiedzieć, żeby zagrywać właśnie w oparciu o Cipher. A statystycznie Cipher w miesiąc w miesiąc daje rezultaty na plus, więc warto byłoby sobie takie transakcje puszczać. Następnie mamy, następnie mamy kolejny skaner, chociażby Aurus, który analizuje nam złoto. Tutaj już dodajemy kolejne rzeczy, czyli tak samo, tak jak na przykład mieliśmy tutaj kopiuj wklej na Cipherze, tak samo jak mieliśmy kopiuj wklej na Blaze, tak samo jak mieliśmy kopiuj wklej na SwipeCoin Leverage, tutaj już mamy odpowiednie potwierdzenia do wejścia w transakcji. Czyli mamy strefę cenową, strefę reakcji cenowej, czekamy na reakcję cenową, ustawiamy sobie stop lossa, ustawiamy sobie take profit, tak? Więc dodajemy kolejny puzelek do naszej tradingowej przygody. Następnie mamy kolejny skaner, który się nazywa Scalper. Bitcoin oraz Ethereum. I również na skalperze trzeba czekać na potwierdzenia, czyli również dodajemy kolejną cegiełkę w naszej e, tradingowej przygodzie. I biorąc pod uwagę to, że mamy dwie aplikacje, na którą dostajemy kopiuj wklej, mamy skaner, który jest typowo kopiuj wklej, mamy Aurusa, który jest skanerem, e, który wymaga już od nas od, e, jakichś tam potwierdzeń, oraz mamy Scalpera, który również jest kolejnym skanerem, który wymaga od nas dodatkowych potwierdzeń. Mamy mnóstwo, ale to mnóstwo potencjalnych zagrań, potencjalnych wejść. I teraz warto by było się zastanowić, jakim my właśnie ryzykiem chcemy operować. Takie bardzo uniwersalne ryzyko to jest jeden procent. I jeżeli chodzi o rozgrywanie setupów w firmach prop tradingowych, moim zdaniem nasz przedział ryzyka powinna oscylować właśnie między ćwierć a jeden procent na transakcję, na trade'a. Dlaczego? Bo w firmach prop tradingowych mamy po prostu margines błędu około dziesięć procent, czyli jeżeli zejdziemy poniżej dziesięciu procent na naszym koncie brokerskim, firma nam po prostu dziękuje i zabiera nam dostęp do kapitału. Dlatego grając chociażby ryzykiem jeden procent mamy tak naprawdę dziesięć, dziesięć prób, dziesięć transakcji, które możemy, mogą pójść na stop lossa. Grając mniejszym ryzykiem, tych prób po prostu jest coraz, coraz więcej. Więc jeżeli chodzi o firmy prop tradingowe, moim zdaniem powinniśmy oscylować około ćwiartka do jednego procenta maksymalnie. Jeżeli chodzi o własny kapitał, moim zdaniem możemy sobie ten, to ryzyko, e, zwiększyć, tak? Czyli możemy operować większym ryzykiem. Dlaczego? Dlatego, że mamy sto procent marginesu błędu. Tak jak na przykład w koncie fundowanym mamy tylko dziesięć procent i nam kapitał zabiera firma prop tradingowa. Naszym własnym kapitałem mamy sto procent ryzyka, e, i możemy ten kapitał po prostu w stu procentach stracić, tak? Więc tym samym sposobem mamy dużo, dużo więcej prób, czyli na przykład zagrywając dziesięć procent na transakcję, musimy otrzymać na przykład dziesięć stop lossów, żeby wyzerować nasze konto. I moim zdaniem, e, trzy procent na, moim zdaniem trzy procent na transakcję jest to po prostu, mm, że tak powiem, strategia bardzo bezpieczna, tak? Czyli piszę sobie bezpiecznie. Około trzy do siedmiu, no dajmy pięć, siedem procent.
Oko, to jest moim zdaniem netu-, neut-, neutralnie, około dziesięć procent dosyć już ryzykownie. Więc czym mniejsze ryzyko, tym tak naprawdę, e, to bezpieczeństwo nam, czym większe ryzyko, to bezpieczeństwo nam po prostu maleje, ale również zarobki nam się zwiększają. Czyli jeżeli gralibyśmy na przykład, e, sto dolarów na transakcję, albo inaczej, mamy, e, mamy, mm, kapitał nasz tysiąc dolarów, tak? I jeżeli byśmy sobie rozgrywali na przykład trady dziesięcioma procentami, no to ryzykujemy na jedną transakcję sto dolarów. Jeżeli robimy na przykład dwa do jednego, no to za jedną transakcję zarabiamy dwieście dolarów. Jeżeli mamy na przykład tysiąc dolarów i zagrywamy sobie ryzykiem na przykład trzy procent, no to mamy nasze, ee, czekaj, to będzie, na, to będzie trzydzieści dolarów na trade i na przykład angażując sobie ten trade, wygrywając na ratio dwa do jednego, no to możemy zarobić na przykład tyle, tak? Czyli zauważ, <clears throat> zauważ tą różnicę. Czym większe ryzyko, tym więcej jesteśmy w stanie zarobić, ale tym też ten margines błędu jest dużo, dużo mniejszy i mniej mamy po prostu prób. Więc pytanie do Ciebie jest następujące: jakim Ty ryzykiem chcesz, e, zawierać transakcję, tak? Ja-, jakie Ty ryzyko jesteś w stanie znieść? Moim zdaniem na samym początku powinniśmy oscylować jak najbardziej w tym ryzyku, którym jest najmniejsze. A nie mogę chyba zaznaczyć tylko, e, tylko tego, tak? I pogrubić. No dobra, nieważne. Więc na samym początku oscylowałbym w tych widełkach po prostu mniejszych, żebyś, bo na samym początku ty się dopiero uczysz, tak? Więc jeżeli ty się dopiero uczysz, to bez sensu moim zdaniem jest, e, zakładać zarabianie pieniędzy, skoro jesteśmy na etapie nauki. Więc na początku skupmy się na nauce, na małych kwotach, na małym ryzyku. Idąc dalej w las, z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień, będziemy mogli sobie to ryzyko powiększać. Więc tak moim zdaniem to powinno wyglądać, ale tak jak już powiedziałem, odsyłam również do Przemka Wójcika, odsyłam również do Kamila Lewandowskiego, bo tam chłopaki po prostu opowiedzieli z detalami, jak to powinno wyglądać, e, ich zdaniem. Więc jeżeli chodzi o dziennik tradera i, i jeszcze raz, jeżeli chodzi o trading plan, to moim zdaniem, jak to powinno wyglądać właśnie w twojej, na początku w twojej przygody tradingowej: Swipecoin Leverage, Blaze, Cypher, Aurus, Scalper. Jeżeli idziesz dalej w las, chcesz sobie dodawać kolejne rzeczy, chcesz na przykład, e, levelować, jakby wznosić, wznosić Twój trading na wyższe poziomy, możesz zobaczyć na nasz stary, poczciwy Harmonic Scanner, który działa na większych przedziałach czasowych i daje Tobie również strefę reakcji cenowej, w której będziemy chcieli szukać na mniejszym przedziale cenowym, czasowym wejścia w transakcję. Czyli na stary harmonik poczciwy, który już działa od siedmiu lat, daje bardzo fajne setupy, daj, na, na przykład wyszukuje nam transakcje z czterogodzinowego przedziału czasowego, z jednogodzinowego przedziału czasowego i my w, reak- w strefie cenowej chcemy znaleźć reakcję na mniejszym przedziale czasowym. To już wymaga doświadczenia. To już wymaga chociażby takich zagadnień jak akumulacja bądź dystrybucja Wyckoffa. To już wymaga znajomości e, tak zwanego price action, tak? Czyli patterny, które pokazują nam reversale bądź kontynuację. To już wymaga od nas znajomości po prostu analizy technicznej. To nie jest tak jak na przykład na SwipeCoin Leverage, na Blaze, na Cipher, na Aurus, na Scalper, że niczego nie musimy wiedzieć. Do tego potrzebujemy już znajomość analizy technicznej. Gdzie się takie nauczymy? Na Go Live. Dodatkowo możemy sobie dodać Sniper Vision, Vision albo Impulse. To są skanery na przedziałach jednominutowych, czyli bardzo szybkie mm, transakcje, tak zwany scalping, które również dają bardzo dużo setupów, ale również jest to po prostu dla osób już bardziej doświadczonych, bardziej zaangażowanych, zaawansowanych. Więc jak najbardziej można sobie zagrywać i tradować właśnie, czy to przy użyciu naszego starego harmonika, łapiąc długie swingi, na przykład ratio jak jeden do piętnastu, można tradować przy użyciu Sniper Vision, Impulse, tylko moim zdaniem powinniśmy przejść tą drogę taka jak powinna, no taka jak jest gdzieś tam przetarta, tak? Czyli właśnie korzystać ze SwipeCoin Leverage, korzystać z Blaze, Cipher, Aurus, Scalper. Następnie, jeżeli chcemy wejść na naprawdę wysoki poziom, jak najbardziej idźmy Idźmy dalej. Mamy do tego harmonika z większych przedziałów czasowych, mamy do tego Sniper Vision, mamy do tego Impulse. Troszeczkę musimy się znać, że tak powiem, na robocie, ale jak najbardziej możemy to robić. Więc zrób sobie screenshota, zapisz sobie na kartce, cofnij ten materiał, obejrzyj sobie jeszcze raz, drugi, trzeci, czwarty, żeby wyciągnąć jak najwięcej informacji. No i obowiązkowo, tak jak już powiedziałem, pójdź do Przemka Wójcika, pójdź do Kamila Lewandowskiego, sesja Favorite. I tam jak wpiszesz trading plan, to masz rozbite y, totalnie ze szczegółami, jak powinien taki właśnie trading plan wyglądać. Jeżeli chodzi teraz o dziennik tradera. O, jest tutaj mała literówka. Dziennik tradera to jest nic innego jak Excel, do którego wpisujesz różne swoje zagrania. I ja pokażę Tobie mój przykładowy Excel, który jest naprawdę bardzo prosty. I zauważ, ja tutaj nie mam jakichś diagramów, ja tutaj nie mam jakichś słupków, ja tutaj nie mam jakichś nie wiadomo jakich skomplikowanych komend. Oczywiście możesz to zrobić. Jeżeli chcesz, możesz sobie stworzyć naprawdę bardzo zaawansowany Excel, który podliczy Tobie różne rzeczy, możesz wpisywać tam wartości typu na przykład Twoje saldo początkowe sto, dwieście, pięćset dolarów, e, używać mm, procentu składanego, czyli liczyć, ile zarabiasz, ile tracisz, jak to wszystko się kumuluje w czasie.
Jak najbardziej możesz to robić. To, do czego ja zachęcam, przynajmniej na początku Twojej przygody tradingowej, to stworzyć sobie prosty Excel. Może być to na dysku Google, czyli tak jak ja, ja na przykład tutaj mam, może być po prostu na swoim komputerze, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że ten dziennik tradera ma jedno bardzo ważne zadanie. Powstrzymać Ciebie przed głupimi transakcjami. Czyli dajmy na to, odpalasz sobie MetaTrader pięć, odpalasz sobie trading view, giełda, cokolwiek i patrzysz na jakiś instrument i twierdzić, o kurczę, teraz chyba będzie szło do góry, o kurczę, teraz chyba będzie szło do dołu, więc warto byłoby zawrzeć transakcję, ale wtedy sobie uzmysławiasz, że kurczę, kurczę, przecież ja to muszę wpisać w dziennik tradera, nie ma moich potwierdzeń, nie ma moich warunków, nie ma mojego entry, nie wiem gdzie dać stop lossa, nie wiem gdzie dać take profit i to może Cię powstrzymać przed podjęciem głupiej transakcji. Więc dziennik tradera jak najbardziej się sprawdza. Jeżeli chodzi o mnie, ja mam bardzo prosty dziennik tradera, który służy mi do zbierania danych. Czyli ja mam datę, ja mam parę, czyli taki nasz instrument, ja mam kierunek, czy gramy na wzrosty, czy gramy na spadki, mam entry jeden, czyli wejście z tak zwanych górnych widełek oraz take profit jeden, take profit dwa, take profit trzy, mam entry dwa, czyli wejście z dolnych widełek, z bardziej z takim, że mam lepsze R R, czyli entry dwa i take profit jeden, entry dwa, take profit dwa, entry dwa, take profit trzy oraz mam modyfikacja D M, czyli tak zwane double mitigation, czyli zawieranie transakcji już po reakcji w strefie cenowej z mniejszego przedziału czasowego, czyli coś, do czego każdego zachęcam. Jeżeli masz jakąkolwiek transakcję, masz jakikolwiek przedział cenowy, czyli na przykład entry jeden, entry dwa, warto by było nauczyć się, na jakie ty warunki czekasz w strefie cenowej, żeby zawrzeć transakcję z mniejszego przedziału czasowego. Może to być na przykład przedział czasowy od jednej minuty poprzez dwie, trzy, cztery, pięć, piętnaście minut, ale po prostu czym niżej, czym mniejszy stop loss, czym mniejszy margines błędu, tym Twoje R R się wydłuża. Więc tak jak tutaj widzisz, łapiemy e, trady jak pięć do jednego, jak cztery do jednego, jak cztery do trzech, jak sześć i pół do jednego. Niektóre trady były jak siedemnaście do jednego, jak trzy do jednego, jak siedem do jednego, jak dwadzieścia sześć do jednego, jak trzynaście do jednego, jak dziewięć do jednego, jak siedemnaście do jednego. Więc jeżeli się nauczysz właśnie operować na tak zwanych D M-ach, czyli Double Mitigation, to po prostu będziesz zarabiać więcej pieniędzy. Następnie wrzucam sobie, jaki był rezultat na samym początku, czy złapaliśmy take profit, czy złapaliśmy stop lossa. Następnie screen z trading view. Później mam podsumowanie właśnie względem takiego bezpieczeństw-, be-, bezpiecznego rozgrywania, następnie takie bardziej neutralne, następnie ryzykowne, jak wychodziła taka statystyka, podsumowanie, ile mieliśmy wartości, które złapały stop lossa, ile wartości take profit jeden, take profit dwa, take profit trzy, ilość trade'ów i tak naprawdę na samym początku symulacja, jeżeli rozgrywalibyśmy sto dola-, tysiąc dolarów na, e, transakcję, jakby to wszystko tutaj wyglądało. Więc na przykład Ryzykując tam w, naj, w najlepszym wypadku, grając kopiuj wklej dziesięć procent ryzyka, mielibyśmy na przykład, no podwoilibyśmy swój kapitał. W najgorszym wypadku zarobilibyśmy na przykład dwieście dolarów, a jeżeli byśmy na przykład grali double mitigation z dziesięcioprocentowym ryzykiem, moglibyśmy aż zrobić razy osiem naszego całego konta tradingowego. Więc warto sobie zbierać ta, taką statystykę. To nam pokazuje realnie, jak idą nasze tygodniowe, miesięczne zagrywki, czego możemy się spodziewać i to nam po prostu ułatwi w naszej drodze tradingowej. To by było na tyle w tym materiale. Troszeczkę się rozgadałem, miałem zrobić to jak najkrócej, aczkolwiek moim zdaniem jest to naprawdę ważny temat, żeby każdy to zrozumiał. Więc odsyłam Ciebie raz jeszcze do Przemka Wójcika, do Kamila Lewandowskiego, żeby zobaczyć właśnie, jak u nich wygląda trading plan. Zrób sobie screenshota, przeanalizuj, odpal jeszcze raz może, e, to, to wideo i po prostu zastanów się, stwórz swój trading plan, stwórz swój dziennik tradera i po prostu z dniem dzisiejszym zacznij konse-, konsekwentnie po prostu realizować swój trading plan oraz wypełniać swój dziennik tradera. Żegnam się z Tobą bardzo, ale to bardzo cieplutko. Życzę Tobie po prostu samych udanych transakcji. Peace out.